Siemanko, siemanko. To pierwszy odcinek na tym kanale, na kanale Gab. Wiem, dziwna nazwa. Wzięła się chyba od trzech przypadkowych liter. Ale do rzeczy. Odcinek ten jest bardzo krótki. Odcinek organizacyjny. Mam dla was dwie propozycje. Pierwsza to odnośnie tego świata. Ibiz, tak się one nazywają. Ten świat. Budowany na kreatywie. Jeśli pod tym filmem będzie więcej niż 5 łapek w górę, to będziemy kręcić serię z niego. Zbudowania, zwiedzania i takich rzeczy. Jeśli będzie mniej niż 5 łapek w górę, stworzę nowy świat, zupełnie nowiutki i <coughs> przepraszam, jestem chory, ale... I będziemy z niego kręcić survivalowe rzeczy, takie jak... Survivalowe rzeczy. Takie różne, różne, bardzo. Jeśli łapek będzie 5, to będę tworzył tę serię na zmianę. Rasta, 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 rasta. Survival, kreatyw. Dobrze, kreatywa wam już trochę pokazałem, ale to będzie reszta w organizacyjnym odcinku. Teraz przejdziemy do tego nowego świata, który przed chwilą stworzyłem. Tak, tak. To już tylko od was zależy, ile dacie lajków. Możecie pisać komentarze, z czego jeszcze mam kręcić filmy. To mi bardzo pomoże, bo jestem nowy na YouTubie i chciałbym się trochę chociaż wbić. Nie wiem kiedy... No dobra, daję wam czas do... Czas 5-6 dni. 5 bardziej niż 6. No, taki znowu dżungla. Chyba. Dobra. A więc powodzenia wszystkim. Do zobaczonka w następnym filmie. Nie wiem jeszcze, jaki to będzie film. Pozdrawiam. Siema. Żyjcie dobrze. No i papatki. Pamiętajcie, od was zależy, co mam kręcić. Pa.